I zresztą tak się rozmowa potoczyła, żebyśmy mówili o priorytetach naszej polityki międzynarodowej. Co powinniśmy robić? I rzeczywiście jeszcze raz podkreślam, i słusznie to było powiedziane, powinniśmy być mediatorami, a nie uczestnikami takiego czy innego, innej strony. To jest nasza rola. Kiedy mówiłem o środkowej Europie, to nie po to, żeby wojnę y, roztoczyć i, i toczyć ją przeciwko y, Niemcom, czy Rosji, czy Francji, tylko po prostu, żebyśmy byli tym podmiotem politycznym do dyskusji, do mediacji. I to jest oczywiście istotne i na to zwracam uwagę. I pan tu słusznie powiedział, naziści to nie są jacyś zieloni ludkowie z Marsa, tylko konkretnie niemieccy naziści. Tak bym to rozumiał. Albo po prostu Niemcy. Przecież nikt nie mówił, jeśli na, chodzi o naszych ojców, kto mordował, kto rozpoczął wojnę. Nie mówiło się hitlerowcy, ja przynajmniej w domu tego nie słyszałem, czy naziści. Po prostu Niemcy. Po prostu Niemcy. Powinniśmy do tego do...
Tak jak nie demokraci w Pakistanie walczyli, czy w, w Afganistanie, tylko Amerykanie.
I powinniśmy im mówić, i słusznie to pan ma rację, na tym kamieniu powinno być wyraźnie powiedziane kto, a nie naziści, bo niedouczony e, przyjeżdżający z zachodu jest tu w Polsce. Naziści. On nie rozumie, skąd ci naziści. To Polacy mogą być. Tej polityki historycznej nie ma. Zwracania uwagi na detale i na mówienie otwartym tekstem, a nie tylko przez jakieś porównania. To, to oczywiście. I yy, wracam do tego, co pan jeszcze na samym początku powiedział. Oczywiście ja nie chcę, pan przypomniał tą sytuację, że ktoś okradziony skarży się, a, a policjant mówi, ciesz się pan, że przynajmniej te slipki i tą koszulkę jeszcze ma. Nie, ja nie mówię, że w zamian się cieszę z tego, tylko jak analizujemy, to pokazuje plusy i minusy. Ten żal, to co utraciliśmy, ale równocześnie chcę zobaczyć, co udało nam się mimo wszystko w tych trudnych sytuacjach ocalić i co, co jest też pewną wartością, którą nie możemy lekceważyć. I tylko to chcę powiedzieć, a nie traktuję, że się cieszę z tego, a wobec tego zapominam o wszystkich krzywdach, ułomnościach, stratach, które żeśmy ponieśli. Nie chcę świętować, kończąc, ale chcę przy tej okazji rozmawiać, dyskutować i wymieniać swoje zdanie i poglądy, bo dopiero wtedy sobie jesteśmy w stanie wypracować my, Polacy, tą koncepcję na politykę. Bo to, że na górze politycy próbują omówić, ale jeżeli nie ma tego nacisku ze strony społeczeństwa, nie ma wewnętrznej dyskusji, jeżeli my nie możemy się porozumieć i ze sobą się sprzeczać i ustalać sobie priorytety, wzajemnie się w każdej takiej dyskusji się wzajemnie uczymy. To nie jest tak, że jeden z, jedna strona jest mentorem i tłumaczy, a druga strona tylko biernie przysługuje. Dyskusja jest po to, żebyśmy się wzajemnie przedstawiali swoje racje i wzajemnie dyskutowali i przekonywali do tych racji.
Proszę
Zobaczę i pana na końcu.
Chciałbym, żebyście panowie, paneliści, ustosunkowali się do następującej kwestii. A tu była kwestia, kiedy czy cieszyć się z zakończenia wojny, kiedy się zakończyła wojna. Ja powiedziałem osiemdziesiąty dziewiąty rok, profesor Dudek dziewięćdziesiąty trzeci, prawda? Natomiast moje tutaj pytanie dotyczy następującej kwestii. Czy nie sądzicie, że jeszcze toczy się druga wojna światowa i my tę wojnę przegrywamy? Proszę Państwa, mam przed sobą takie graficzne wyniki badań opinii publicznej dotyczące skłonności do obrony kraju. Co zrobisz, jeśli wróg zbliży się do, do, zaatakuje twój kraj? No więc, proszę Państwa, postawa pierwsza. Będę stawiał opór militarnie, z bronią w ręku. Podkarpackie, lubelskie, podlaskie, ściana wschodnia. Druga, no kolejna ewentualność. Ucieknę, ucieknę z kraju albo schowam się. Opolskie, dolnośląskie, lubuskie, zachodniopomorskie. Proszę Państwa, żyjemy w pasie ziem odzyskanych, żyjemy w pasie dezerterów. Skąd? Jak wytłumaczyć to zjawisko?
Y, jeśli pan...
Można?
Aha, pan...
Tak, można, to nawet chyba trzeba, bo
Można. Słuchajcie, no ja się trochę tym problemem zajmowałem, no nie chcę tu być arbitrem i słusznie powiedziałeś, nikt się nie może przema- wymądrzać, prawda? Ale mi się wydaje, że to jest tak, że do osiemdziesiątego dziewiątego roku trochę, może nie aż trochę, ale, ale było dużo tych elementów przesady w tej propagandzie, która mówiła o, o tym wszystkim, co się wiąże z polskością, a zarazem jakby ona, y, tych ziem, jakby ona trochę nieraz fałszywym tonem się posługiwała, czyli też nie było pełnej integracji. Natomiast po osiemdziesiątym dziewiątym roku nastąpiła odwrotna katastrofa. Mi się wydaje, że cały, też wyniki potem wyborów o tym świadczą. To nie jest tylko kwestia postaw. Proszę zauważyć, że pod kątem tak zwanych patriotycznych ugrupowań, to wyniki wyborów tutaj są zawsze na Dolnym Śląsku no, znacznie gorsze jak, jak, jak na wschodniej, wschodniej. Mimo że, jak mówi profesor, zagrożenie tu jest znacznie większe jak, jak tam. Cały system może edukacyjny, nie wiem. Może też to, że tu różne lobby w środowiskach i dziennikarskich, i tych opiniotwórczych też różne lobby działały. Jak popatrzymy na granty, na to, co się wiąże po osiemdziesiątym dziewiątym roku z y, opisywaniem historii, to najlepszym przykładem jesteś ty, kolego profesorze, jak się wziąłeś za e, poważne tematy, no to cię utrącono, prawda? No, jakby to po łapach, prawda? A ten, co będzie wiernie służył i będzie interpretował, jak pan Bachman czy inni, historię tak, jak jest wygodnie naszemu zachodniemu sąsiadowi i rozkłada moralnie młodzież, no to on dostanie granta, a ty dostaniesz tyłek. No, przepraszam za kolokwializm po prostu. I, i stąd to się po prostu, moim zdaniem, bierze.
Ale to, co też kolega Lech powiedział, no to, to, to nie zwalnia nas w żaden sposób z tego, żeby przynajmniej na jakimś tam podwórku próbować o tym głęboko mówić. Natomiast co do, co do kolegi tutaj, co do pana, o, tego obelisku, to wszędzie już teraz pełno tego jest. To już nie jest tylko przykład Zielonej Góry, tylko jakbyśmy po Wrocławiu pochodzili, to też znajdziemy takie różne krasnoludki, prawda, i, i inne środki Marysi, które mogą nas głęboko y, zdumiewać. Ale, ale mi się wydaje, że to nie jest, że teraz się ta polityka historyczna zmieniła. Ona była sukcesywnie realizowana od wielu, wielu lat. Tylko ona teraz, jakby można powiedzieć, skoro nie było ze strony naszych władz, naszych rządów oporu, ona się zwiększa nacisk. Jeżeli byłby cios w nos, prawda, i z drugiej strony my byśmy reagowali odpowiednio, to oni by się wycofali, bo fakty mówią za nami. A skoro nie ma oporu, to to się robi następny etap fałszowania. I póki nie będzie jednej odpowiedzi, ostrej reakcji i skończmy z tą naiwnością, że jakiś prezydent Stanów Zjednoczonych się pomylił, szef amerykańskiej bezpieki się pomylił.
Przerwa mocą.
Proszę państwa, no nie, no nie opowiadajmy sobie bzdur, andronów, po prostu oni taką prowadzą politykę wobec nas. I jeżeli się rozmawia o rzeczach tylko wtedy, kiedy, jak słusznie też sugerujesz, jak przychodzi jakiś, jakaś kwestia, która zależy Stanom Zjednoczonym, wtedy jest taki najlepszy moment, mówi, panie prezydencie, my tego nie poprzemy, póki wy nie odszczekacie tych swoich wszystkich, prawda, tu kalumni wobec nas. Jeżeli nie zapłacicie nam za interwencje zbrojne, bo jak trzeba, to trzeba, no jesteśmy w stanie, no są sojusze.
Ale trzeba mieć charakter.
Okay. Ale na to trzeba mieć, no ale na to trzeba mieć charakter, słusznie.
Otóż to, to szkodzi.
Ale jeżeli mówimy o czymś, no to przynajmniej teoretycznie postawę określmy, prawda? Bo jak jej nie zdefiniujemy, to nawet o tym nie będziemy mówić.
Morale nie ma. Otóż to.
Ja, ja myślę,
Kogo wybrać?
ja jeszcze taki komentarz sobie pozwolę.
Proszę bardzo. Pytanie interpelacyjne.
Ja myślę, że to nie trwa wojna. My przegrywamy pokój.
Tak jest.
Przegrywamy pokój, bo też kiedy się przegrywa pokój w ogóle, bo to jest, sprawa jest poważniejsza, nie tylko chodzi o obronę granic Polski, czy uczestnictwo i tak dalej, ale jeżeli, jeżeli naród ma elity, które dbają o jego byt, tak zasadniczy byt, byt yy, samoistnienie, potem byt państwowy i tak dalej, to ten naród nawet jak jest uzależniony od innych narodów, to ma taką połowi-, połowiczną niepodległość. Natomiast naród, który jest nieuzależniony, który, to nie jest tak, że prezydent Komorowski jest y, namiestnikiem y, jakiegoś mocarstwa, czy to y, y, na wschodzie, czy na zachodzie. To nie jest tak, ale to jest coś poważniejszego. Jest coś takiego, że polskie elity pol-, nie, nie mają poczucia, że one mają służyć narodowi. One chcą służyć sobie. One rozgrywają się nawzajem i tak dalej. I wtedy ten naród jest pozbawiony swojej podmiotowości i on wtedy niknie.
Ten naród niknie i to jest, i nam grozi to, to nie jest tak, że na wieczność Polska nie będzie. To każdy z nas umiera, każda cywilizacja umiera, każdy naród umiera. To nie jest tak, że chodzi o to, żebyśmy się przydali sobie, jeszcze mamy, jeżeli mamy coś do powiedzenia, jeżeli mamy jeszcze coś do zrobienia, no to starajmy się to zrobić. Czyli przydali się sobie i światu, i Europie. I parę razy nam się to udało. I to jest nasze wielkie zadanie. To, to jest zadanie wszystkich elit, bo jeżeli dochodzi do takiej sytuacji, że właśnie naszego prezydenta nie ma na, y, w Moskwie, prawda, i składa, mm, kanclerz niemiecki składa wieniec na grobie nieznanego żołnierza moskiewskiego i czci zwycięstwo sowieckie, tak?
Nad sobą.
No, nad sobą, a my, a my tego nie czcimy, uważamy, że to byłoby y, naszą, godne naszej, y, no to jest jakiś absurd.
No.
Po prostu, prawda? W imię tego, że jakieś grupy polityczne tu rozgrywają nas w ten sposób. To jest kompletny absurd. Po prostu tak nie wolno robić, bo no tak, z, z, w ogóle z, jakby, no je, ja uważam, no dobra, ja, ja uważam, że, że jest co święcić.
Sami się wykluczamy z
Oczywiście, że to nie jest, że tam żeśmy stracili wiele, no ale to jakby nie my byliśmy winni za drugą wojnę światową.
To nie my, myśmy się sprzedali, tylko nas sprzedali.
No to nie my, myśmy, myśmy tak, myśmy, myśmy tam się i obronili, i no i nie tylko sami oczywiście, ale, ale jesteśmy wdzięczni też innym, jesteśmy wdzięczni Rosjanom, jesteśmy wdzięczni aliantom, tak, że nie zwyciężyła taka rzecz, która nas chciała unicestwić. Jak, jak, ta, jak te właśnie nazistowskie czy niemieckie no, zagrożenie, które nam wtedy zajrzało w oczy, no i o same istnienie nam zajrzało. No to i powinniśmy to święcić, Świę, świętować powinniśmy to.
Na czym się kończy historia w
Ja takie,
Kwestia definicji
szkole, w liceum?
takie jest moje zdanie. Znaczy ja,
Na czterdziestym roku.
ad vocem tylko.
ja,
Przepraszam, a, a propos właśnie tych definicji.
Tylko ad vocem.
Przegrywamy wojnę. Posłużę się tu opinią stratega chińskiego Sun Tze, który powiedział, najważniejszą rzeczą w sztuce wojennej jest wygrać wojnę, nie wyprowadzając wojska w pole. No i drugi cytat, Lenin, pokój to nic innego jak wojna prowadzona innymi środkami. Więc przegrywamy wojnę.
Clausewitz.
Clausewitz.
Tak, to było ad
Nie, nie, nie.
no ja rozumiem, ja nie
vocem czy pan?
To
Tak,
będę, tak.
była...
tak, ja myślę, że ja też to, to jest tylko w terminach tutaj się takie...
To nie Clausewitz, tylko Lenin, ale on oczywiście opierał się.
Ale ja bym chciał, jeżeli...
Takie, jeśli pan był tutaj, bo ewentualnie jak starczy czasu i będzie...
A jeszcze pan wcześniej, pan się tutaj wcześniej zgłosił.
Ja chciałem jeszcze o sprawie Ukrainy.
Pierwszy był pan, dlatego... Co prawda drugi raz, ale...
Jeśli to niedobrze, to siadam.
Tak, nie, proszę.
Wiemy, i to jest chyba taka powszechna koncepcja, z którą się zgadzamy, że Polska musi działać w oparciu o państwa Europy Środkowej i jako no, jedno z ich największych to powinno być ich rzecznikiem. Niewątpliwie w tym y, związku główną rolę będzie grała Ukraina, choćby dlatego, że jest większa od Polski. Ma sześćdziesiąt milionów mieszkańców, no, znacznie więcej niż my. I teraz sprawdzamy my się jako partner Ukrainy.
Możemy tak zrobić jak Chamberlain angielski, który pojechał na pertraktację, usiłował pertraktować z Hitlerem. Potem coś tam wy, wykombinowali. Możemy zrobić też tak, jak zrobili Węgrzy w czasie roku dwudziestego, kiedy Polacy przegraliby wojnę z, z, z Rosjanami, gdyby nie amunicja węgierska, którą oni nam tutaj przysłali. Możemy też zrobić tak jak Czesi, którzy powiedzieli, że ich to nie obchodzi, ale one są w zasadzie przeciwko y, wszelkim takim angażowaniu się w sprawy y, no, polskie konkretnie. Mnie się wydaje, że y, na pewno na losach takiego przy, przymierza przyszłego będzie ważyć nasza postawa teraz. Nie wiem, czy wystarczy y, tylko mówić o pośrednictwie, tym bardziej, że w tej chwili żadnej roli tutaj nie mamy, zostaliśmy odsunięci na samym, na bardzo początkowym etapie.
Ale jaki jest konkluzja
Któryś nie
Takie pytanie.
No, pytanie jest takie po prostu, czy nasza polityka polegająca na tym, że mamy stać z boku i nie mieszać się do sprawy ukraińskiej, jest rzeczywiście polityką dobrą.
Tak, tak, zapytałem.
Myślę, że w wypowiedziach nas wszystkich nie chodziło o to, żebyśmy stali po prostu z boku i nie reagowali. Przyjęcie roli mediatora jest rolą aktywną, a nie bierną. Bierną jest wtedy, kiedy coś się dzieje, nie angażujemy się. To angażowanie może być militarne, ale może być i mediacyjne. Także absolutnie się zgadzam, jeśli panu chodziło o to, czy powinniśmy się angażować. Tak, powinniśmy się angażować, tylko to jest pytanie jak.
Będziesz coś mówił, czy?
To jest to jedno. I uważam, że powinni być zaangażowani. Władze nasze nie robiły nic i dało się łatwo wymarginesować i po prostu nie jesteśmy podmiotem tych dyskusji, a zaangażowanie powinno być aktywne, tylko niekoniecznie zbrojne. To natomiast wracam jeszcze do tego, czy przegraliśmy, czy toczy się wojna, czy przegraliśmy pokój. Myślę, że to tylko chodzi o pewną grę słów i pewne doprecyzowanie.
Konflikt nie ma rozwiązania.
Generalnie chodzi o to, że można powiedzieć negacja negacji, czyli y, y, zaprzeczenie zaprzeczenia to jest punkt wyjścia. Jeżeli mówimy, że przegrywamy pokój, no to znaczy trwa wojna, bo pokój i, i, i wojna to są dwa y, przeciwstawne, y, dwie przeciwstawne sytuacje. Więc ja myślę, że to y, równocześnie trwa ta wojna, jeśli sobie zdefiniujemy, że to jest ciągły, permanentny spór, trwa jak sinusoida zmieniający się raz więcej, raz mniej, a z drugiej strony, tak jak powiedział Kornel, przegrywamy pokój. To też jest. I myślę, że to generalnie rzecz biorąc nie ma kontrowersji, zgadzamy się z tym, to jest tylko troszeczkę inaczej, inne spojrzenie.
Co do Ukrainy, to ja zawsze mówiłem, polityka albo jest realna, albo jest nierealna. Otóż sa- od samego początku ustawienie się jako strona w konflikcie Musiało doprowadzić do wojny domowej na Ukrainie. Nawet jeżeli ktoś bardzo dobrze życzy Ukrainie, nie patrząc na różne historie, to musi to brać pod uwagę, że skomplikowaność tego państwa, niejednorodność etniczna, zupełne poszywanie z różnych terytoriów, które nigdy do tego państwa nie należały, bo tego państwa w ogóle nie było, żeby była jasność, musiało prowadzić do konfliktu. I dlatego aktywność polega, powinna wtedy polegać na tym, żeby starać się ich ze sobą porozumieć. Bo efekt jest właśnie braku tego porozumienia, to jest dzisiejsza wojna. Czy teoretycznie nam o to chodziło? No na pewno nie, nie chodziło nam o to.
Nie.
Dzisiaj, jak patrzy na skutki tej wojny, to nawet ci najbardziej antyrosyjscy to się muszą zastanowić, czy czasem i polityki nie zrealizowali, no bo Krym jest dzisiaj rosyjski, a, a prawdopodobnie tamta część wschodnia, Donbas też.
I Donbas też.
Więc pytanie, to po co była ta cała zabawa? A jeszcze liczenie na to, że współczesny reżim, mówię to bez żadnego y, złośliwości, to co ci, co dzisiaj rządzą na Ukrainie, będą kiedykolwiek naszymi partnerami, jest totalną naiwnością, a dodatkowo Ukraina, no wystarczy wziąć mapę. Proszę Państwa, nawet jeżeli byśmy patrzyli właśnie teoretycznie i mówienie, że ona jest buforem przed Rosją, jest tragikomiczne, bo my poza Ukrainą z Rosją graniczymy bezpośrednio w okręgu królewieckim, graniczymy jeszcze z Litwą, którą można połknąć w przeciągu piętnastu minut, prawda, jakby Rosja chciała, i z Białorusią. Czyli granica z tymi państwami to jest mniej więcej ponad siedemset pięćdziesiąt kilometrów, a z Ukrainą pięćset. To druga rzecz, jeszcze strategiczna. Nigdy Rosjanie od południa nas nie zaatakowali skutecznie. Jeżeli ktokolwiek zna wszystkie przebiegi wojen, prawda, to dobrze wie, że łącznie z nawałą bolszewicką ona szła bramą smoleńską od północy. Na tym polegał błąd Piłsudskiego, że nie uderzył na Smoleńsk, a uderzył na południe i z tamtej strony poszło, prawda? I tak cały czas w historii było. To jest po prostu... A jeszcze jedna teza, że bez wolnej Ukrainy nie ma wolnej Polski. No proszę Państwa, kiedy była najwolniejsza Polska? Najwolniejsza Polska była pierwsza Rzeczpospolita, kiedy nigdy się nikomu żadna Ukraina nie śniła. No ludzie, no nie opowiadajmy bzdur, bo jakiś Giedroyć gdzieś tam coś napisał, potem wszyscy to powtarzają, prawda, jak mętrę i się tego trzymają, jakby to było coś realnego. To nie jest nic realnego. A jeszcze raz powtarzam, państwo, które ludobójców podnosi do godności, prawda, bohaterów narodowych, a za mówienie prawdy, jak jest kłamstwo oświęcimskie, to może Sejm powinien wystąpić z ustawą, ja by taką ustawę promował, gdybym był w Sejmie, pa, ustawę o kłamstwie banderowskim, prawda?
Bohaterów.
Nie zbudujemy nigdy żadnej przyjaźni z tym państwem, chyba że ta władza odejdzie, a do władzy...
Krzywdzimy, to, krzywdzimy ten naród.
Tak, tak jest. A...
Naród ukraiński krzywdzimy w ten sposób.
Oczywiście.
powodujemy, że tam rządzą ci, którzy są antyhumanitarni, antyludzcy i w ogóle, no, przecież tworzą atmosferę wokół tego państwa. Więc proszę państwa, to jest absurd zupełny. I gdybyśmy może byli aktywniejsi na początku, ale nie po jednej stronie, to może dzisiaj władza ukraińska by była bardziej pluralistyczna, bo chciałbym na początku powiedzieć, my popieramy na przykład to, co się dzieje na Ukrainie, na Majdanie, ale panowie bez tej Bandery, bez tych, prawda, tych i kwestie społeczne, co myśmy razem pisali, prawda, bo też tam wiadomo, że korupcja, wszystko to jest prawda, co tam się działo, prawda, ale, ale dzisiaj jest inaczej, dzisiaj oligarchów tam nie ma.
Banderskiej o to.
No,
Jeden oligarcha zastąpił drugiego oligarchę z tym, że ten oligarcha handluje czekoladą prawdopodobnie również z Rosją. Więc no to jakiś absurd, a my się tym będziemy epatować i wojnę atomową wywoływać. No kompletna bzdura, kompletna ściema i, i, i tyle.
Trzeba sobie powiedzieć prawdę, że przecież Ukraina, Rosjanie by nie, nie uderzyli na Krym, gdyby nie zmuszono ich, że tak powiem, ze strony amerykańskiej.
Czy ewentualnie ostatnie pytanie?
No.
Pro, proszę, nie, nie, anarchii nie
Ja bym tylko chciał apelować o nieużywanie w takich dyskusjach w stosunku do e, naszych ministrów i innych ty, e, terminu elity. Tym bardziej w kontekście ojczyzny, patriotyzmu i tak dalej, i polityki zagranicznej. Ja byłem przeciwny stosowaniu takiej...
A ktoś mówił elita?
Mówiliście panowie.
Ale to w
Ale w cudzysłowie.
Elita, tak. Natomiast, natomiast co do sedna, sedna tematu dzisiejszego, to chciałbym powiedzieć za panem Kornelem i za Pawłem z Włodkowic, Włodkowicem, że my powinniśmy dziękować za to, że w ogóle istniejemy. Niektórzy historycy uważają, że to jest cud. Że Polska po stu dwudziestu trzech latach dzięki, no, nazwijmy to cudem.
I elitom, które były wcześniej, a nie, a nie, nie, nie dzisiejszym.
Bardzo, bardzo dziękuję, bo trochę tak miałem problem, ale myślę, myślę, że ja ze swojej
Ale duch działał, chrześcijański działał, to jest bardzo ważne.
Tak jest, tak.
strony takie zdanie, jeżeli świętujemy, z tego wynika jakby, poza tym coś trzeba na końcu jakieś zesumować, jeżeli świętujemy, to to, że przyszli faceci, już nie będę tych slipek jako przykładu używał, przyszli faceci, podpalili nam oborę, stodołę, dom, spalili, ale myśmy się jednak nie dali jakoś tam pozabijać, odbudowaliśmy tę budowlę i jakoś jesteśmy.
Był patriotyzm, było wychowanie, był, był duch narodu. Miłości, a nie tam.
Więc być może w tych jakoś cieszmy się, że, że te siedemdziesiąt lat naród nasz jako biologiczny byt, ale trochę i polityczny przetrwał i myślę, że takim konsensusem jakimś słownym mogę zamknąć tą dyskusję. Dziękując prelegentom za wizytę, za to zagorzałą, burzliwą momentami dyskutywankom to dziękuję, że nie wnieśli mnie i nie doprowadzili tutaj do jeszcze ostrzejszej dyskusji i za aktywny udział oczywiście również wszystkim dziękuję.